Niedawno mówiłem o dzieciach Boga i o ich nietypowej praktyce nawracania za pomocą łóżka. Kilka lat temu spotkałem przedstawicielkę tej organizacji na kawie w Krakowie. Ja tam się w język nie gryzłem i pytałem o wiele kontrowersyjnych rzeczy. Jeżeli chodzi o nawracanie za pomocą łóżka, to otwarcie przyznała, że takie coś było i wiele osób się nawróciło do Jezusa. Była to bardzo skuteczna praktyka. Zwietrzyłem okazję i mówię do niej tak: słuchaj, ja też przechodzę kryzys wiary. A ona do mnie mówi tak: to ja ci mogę rozmowę zaproponować. Okazało się, że oni zaprzestali tego flirty fishingu, czyli nawracania za pomocą łóżka, w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym. Głównym powodem był strach przed AIDS oraz przed negatywną opinią społeczeństwa. Później zapytałem ją o smutny przypadek Rickiego Rodrigueza. Przyszedł on na świat w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym na Teneryfie w wyniku flirty fishingu. Jego matką była Karen Zerby, a ojcem jakiś Hiszpan o imieniu Carlos. Do zbliżenia doszło za namową tego człowieka, czyli Davida Berga, a więc męża Karen Zerby. To on ją namówił, aby podzieliła się własnym ciałem. Oczywiście ten ziomuś zaadoptował Rickiego. Od samego początku w chłopcu widziano kogoś wyjątkowego, przyszłego lidera grupy. Gdy chłopiec miał zaledwie dziesięć miesięcy, zaczęto publikować historię Davidito, w której to opisywano, jak go wykorzystywano. Nic dziwnego, że chłopak nie wytrzymał i w roku dwa tysiące pierwszym opuścił tę grupę. Kurwa, to za skur... Początkowo próbował wieść normalne życie, ale jak kur... po takim czymś można wieść normalne życie? Więc postanowił, że zemści się na swojej matce Karen Zerby, która stała na czele grupy. Stała na czele tej grupy, bo ten ziomek zmarł w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym. No i ten Ricky próbował ustalić miejsce pobytu Zerby, ale mu się to nie udało. Ostatecznie pozbawił życia współpracownicę swojej matki, a później sam odebrał sobie życie. Moja rozmówczyni z Krakowa osobiście znała Rickiego. Poznała go, gdy był jeszcze członkiem grupy. Według niej nie poradził on sobie z presją i miał różnego rodzaju zaburzenia. Mówi do mnie tak: słuchaj, on nigdy nie był wykorzystywany, nigdy, w ogóle, wcale. My w ogóle nie wykorzystywaliśmy dzieci. Nawet władze robiły nam naloty na domy komunalne, zabierali nam dzieci, badali je, a później to nic nie wykazywało. Dla niej to wszystko było prześladowaniem na tle religijnym. Dobra, chuj, tutaj nie dojdziemy do porozumienia. Zapytałem, czy mają wiernych w Polsce. Mówi do mnie tak, oczywiście. Nawet po naszym spotkaniu przychodzi jeden agento. No i rzeczywiście po pewnym czasie do kawiarni wpada chłop z dwójką dzieci. I pada stwierdzenie, a w zasadzie pytanie. Spójrz na te dzieci, zobacz, jakie są szczęśliwe. Czy one wyglądają, jakby były wykorzystywane?
Hey yo, what the fuck?
Zamurowało mnie. Nasze spotkanie dobiegło końca. Tak jak mówiłem ostatnio, grupa działa do dzisiaj, ale jako The Family International.